Straż Graniczna zatrzymała 11 organizatorów przerzutów migrantów przez polsko-białoruską granicę. Mateusz Grzymkowski jest z nami. Mateusz, kim są, jak działali?
Tu trzeba spojrzeć na kilka elementów. Oczywiście były to osoby, które organizowały, które werbowały kurierów, łącznie 11 osób, 4 narodowości, Ukraińcy, Rosjanie, Białorusini i też Polacy, którzy starali się jak najszybciej znaleźć tych, którzy byliby w stanie pojechać na granicę polsko-białoruską, a następnie zabrać migrantów dalej już na zachód. W całej tej akcji brało udział 120 funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy byli koordynowani przez Europol. Te działania miały bardzo szeroką skalę. Wszystkie były niemalże w tym samym momencie. To działo się w ubiegłym tygodniu. Ci ludzie zostali już zatrzymani. Teraz czeka ich kara.
Mężczyźni ci przede wszystkim byli zaangażowani w wyszukiwanie tak zwanych kurierów, czyli osób, które przyjeżdżają pod granicę polsko-białoruską po to, by odebrać osoby, które nielegalnie przekroczyły granicę i przewieźć je przez terytorium naszego kraju na zachód Europy. W jednym przypadku również obywatel Rosji był właścicielem wypożyczalni i wyszukiwał tych kierowców, kurierów, jak również użyczał im te pojazdy do tego nielegalnego procederu.
No właśnie, jeden z tych mężczyzn, Rosjanin, miał taką wypożyczalnię, która była de facto przykrywką do tego, żeby werbować kurierów. Wszyscy ci mężczyźni usłyszeli zarzuty związane z organizacją nielegalnego przekraczania granicy Rzeczpospolitej, za co grozi im do 8 lat więzienia. 6 jest teraz w areszcie tymczasowym. Czekają więc na to, jakie będą dalsze decyzje w ich sprawie, ale już wiadomo i z tego, co wiemy, takie informacje mamy ze strony Straży Granicznej, w ciągu ostatniego czasu ponad 300 osób zostało zatrzymanych w związku z tym, że były kurierami, więc widać, że ten popyt i podaż cały czas jest, a sytuacja na polsko-białoruskim pograniczu się nie zmienia i wciąż dostajemy informację, że nadal podejmowane są próby nielegalnego przekroczenia granicy, ale jak widzimy, są kurierzy i są ci, którzy tę nielegalną migracją sterują, organizują. No i przede wszystkim trzeba powiedzieć o tym i za każdym razem zaznaczać, że za tym wszystkim stoi zarówno reżim Łukaszenki, jak i władze Kremla.